Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem oczywiście przegląd na motywu na M S P dwa. Znowu w czwartek, przepraszam, środa była bardzo, bardzo angażująca i zajęta. Niekoniecznie produktywna, może trochę, ale nie wiem. Ale nie, nie w kontekście kanału na pewno, ani nic z tych rzeczy. Raczej. Także widzimy się, przykro mi to bardzo mówić, widzimy się w czwartek po raz drugi. Dobra, ja w ogóle chcę... Dobra, najpierw zacznijmy od Pet Shopu, bo mamy Pet Shop. Nie wiem, czy jest nowy pakiet już. Zaraz się dowiem. Wow, Grixo tu stoi. Pewnie zaraz będzie pisał. Ej, nie wyszedł! Ej, nie no. A może go wyrzu-, nie, go chyba wyrzuciło. Nie jest na M S P. Dobra, mamy taki pet shop. Ten Grinch jest ciekawy, bo to chyba ma być Grinch jakiś biały w sensie, tak wygląda. Trochę drogi, więc prędzej bym kupiła chyba tego Grincha, chociaż nie wiem. Nie wiem, czy ten pies... Trochę ma za dużo kolorów, za dużo zabawy jak dla mnie na razie, więc chyba też go sobie daruję. Ale nie, na razie sobie zaoszczędzę Starcoinsy, bo ja dużo na luki wydaję. W końcu wyjdzie na to, że nie będę miała na luki Starcoinsy. Grinch nawet dziesięć bym mogła dać. A ten pies tak osiem, siedem. No w sumie ładny piesek osiem. Dobra, to niech będzie osiem. Piesek jest ładny, nie wiem. Nie wiem, co on ma za ubranie. Czy on ma być elfem? Chyba tak. Tak trochę na to wychodzi. To może dziewięć, skoro to elf, dobra. Bo tak sobie nie pomyślałem. O, Grixo jest. Dobra, nieważne. Znowu nie ma Grixo. Och, nie wiem, co on robi. Dobra, zacznijmy zatem od... A nie, bo właśnie, przepraszam, jeszcze jedna sprawa. Yy, powinnam jeszcze oceniać sklepiki eventowe, więc zaczniemy to także robić. Idziemy najpierw na Central Plaza. Będziemy je tak ogólnie oceniać, bo ja w poprzedniej ocence nie zrobiłam ocenek sklepików eventowych. I ogólnie też dopowiem, że Rare Wiki nadal będą głównie z M S P jeden, od razu mówię. Ale inne rzeczy to najwyżej wspomnę na odcinku, jak coś się zmieni, bo nie wiem, na przykład koła, miasto filmów są raczej takie same. Zadania będą na shortach, nagrody z zadań. Tak mi chyba najwygodniej. Nie wiem, czy ktoś to będzie oglądał, się okaże. Sety logowania też nadal będą na, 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 na shortach, bo tak mi też najwygodniej.
Zresztą nie wiem, czy się lubię shorty robić, a motyw to tak... Motyw to jest coś, co bardzo stare jest na, na, na YouTubie, w sensie <laughs> nie wiem, jak to ująć. I zresztą nie wiem, no chociaż sklepiki eventowe chyba też są na miesiąc, ale no sklepiki eventowe to tam. Ogólnie jedyne, co się zmienia na M S P jeden, to są chyba tylko te tła, a tła tutaj są, no i te rarwiki się zmieniają i te zadania chyba są jakieś, nie wiem czy stare nagrody, ale nie wiem. Szczerze nie wiem, skąd są te, te nagrody z zadań czasem, bo... Ale czasem są chyba takie nowe dosyć, więc... Nie wiem. Chyba to, jest, to są jedyne nowości, bo reszta jest cały czas taka sama, dobra. Takie wyjaśnienie raczej będę tu nagrywać motywy, bo w ogóle poprzedni motyw się fajnie przyjął, bo ma czterdzieści viewsów po, po niecałym drugim dniu publikacji, to jest dużo, pozdrawiam. Dobra, mamy pierwszy sklepik eventowy, mamy jakiś strój, nie wiem, co to w ogóle jest za strój, dla kogo to jest? To jest elf, czy co to jest? Jak to jest? Ej, możemy sobie taki jeden kupić w sumie. Zróbmy go różowego, oj, będzie ładny. Ja chcę różowy. Mam taki look teraz właśnie. Robiłam z nim przed chwilą zestaw do grafik. Także... Taki pastelowy, o. A co to, a co to jest? Ej, to w sumie może być... To będzie ładne takie. Bo tam jest jakieś... Tam chyba czegoś się nie da zmienić, więc... Ej, w sumie już taki mi się podoba, taki chcę. Mamy tu jakiś make-up, ale za diamenty to mi szkoda. Ej, ładny w sumie dosyć. Mamy strój elficy i elfa. Ej, elfy noszą takie sukienki? Co to w ogóle jest? To jest sukienka, czy co to jest? Ja nie wiedziałam w sumie. No tak wygląda jak sukienka trochę. Mamy też buty, co były ciągle w zadaniach na jedynce. Kieckę ładną, mimo ładna. Dobra, kupię nawet jedną niezmienną. Jakiś śliczny sweterek. O my god. Śliczny. Też go kupię. Nie wiem, czy niezmienionego, może, może do czegoś dobiorę. Włosy jakieś damskie i męskie, ale damskie nie wiem. One były chyba rok temu, tylko dodali na, na głowę coś do nich. Ale ładne. Chyba ja miałem nawet na luku, wiecie? Rok temu na innym koncie, bo to jeszcze na innym koncie miałem. Śliczna czapka, chcę ją. Usta mamy jakieś. Co to są za usta? I w sumie możemy je wziąć, bo są śliczne. Tylko nie wiem, czy właśnie... Dobra, taki weźmy kolor, bo coś trzeba uniwersalnego mieć w końcu w szafie.
Dobra, to tyle. Ja oceniam sklepik na dziewięć na dziesięć. No wszystko, prawie wszystko mi się podoba. Reszta tak albo szału nie robi, albo nie wiem, to dziewięć może. Ktoś za mną przyszedł, bo to chyba jest ten Natanex, czy jak on ma? Nie, nie wiem, kto jest. Tu mamy pakiet. Pakiet się nie zmienił. Dobra, idziemy do drugiego sklepiku eventowego. Bo jest jeszcze jeden. <clears throat> Jeszcze jeden mamy. One się chyba tylko raz na tego zmieniają, nie? To jest iglo. A to nie, a to jest te, te dodatki na postać. Śliczna czapka mogę jedną mieć. Ładne te rzeczy są. Ta, ta śnieżka jest mega ładna, ale no nie wiem co, o co z nią chodzi. Czy ta czapka jest... Tak, ta czapka jest na głowę. Dobra, nie chcę jej zużywać, więc niech idzie do szafy. <clears throat> Ten sklepik eventowy oceniam na może osiem i pół. W sumie, nie, nie wiem. Dobra, zobaczmy, jak się motyw nazywa. Już teraz będę wiedzieć. Ruby Heart. Ruby? Co to znaczy Ruby Heart? Ej, bo Ruby to chyba diament jest. Jakiś, w sensie, nie wiem jak to się nazywa. No jakiś, jakiś kamień, o. Jakieś kamień, kamieniarskie serce, tak? Ojeju, to, to ładna nazwa. O my god. Czy tu będą jakieś... A dobra, może najpierw tło zacznijmy. Sorry, za szybko. Zacznijmy tak jak na jedynce klasycznie. Zobaczmy, jakie tło dali. <clears throat> Gdzie to tło będzie? Tu jest, jedno jest. No tak niewiele tego tła tu widać, ale jakiś domek, taki dosyć duży. Ładna choinka może. Ale tamto mi się poprzednie chyba bardziej podobało, dziewięć i pół dam. Nie wiem, nie pasuje mi to do kamienia, w sensie do nazwy w ogóle. Kupię se. Ale nie zapiszę tego. Dobra, a jeszcze tego. Nie tu. Czy oni tu dają co nowy motyw eventowe jakieś tutaj właśnie, nie wiem jak to ująć. Chyba nie. Nie, coś do... Sorry, coś chyba dodali, to dodali. No tego chyba nie było. To było tu? No taka smutna, ale... Nie wiem. Nie wiem, co jest za cena. Takie wywalenie się to. O, mega, co my tu mamy? A nie, to jest... Czekajcie, to... Ej, to jest śliczne, to jest dziesięć, to jest nastrój. To był emotikon to wcześniej. To jest śliczne, to, to za to dziesięć, a za tamto nie wiem, może siedem?
Nie no dobra, osiem może, bo to w sumie przydatne. Nie wiem, dobra i zobaczmy. Dobra, dziewięć, dobra. Moda dziewczęca, zatem zacznijmy od urody może. Wow, dali nam... Ej, nie zabrali te... Ej, nie zabrali te włosy z diamenty z zeszłego motywu. Ej, dlaczego nie zabrali? Ja nie wiem, gdzie to się teraz kończy. Znaczy, to są chyba te dwie pary włosów. Oni tak zabierają? To nie wiem. Te włosy, z, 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 kolory mają brzydkie, ale ogólnie chyba mogło, można by je ładnie pokolorować. Te, te też mega ładne. Za samą klinikę bym mogła dać za urodę, a nawet dziesiątkę w sumie. Dobra, mamy modę dziewczęcą, innej nie mamy w sumie. Dobra, ona się tu zaczyna. Jakaś czapeczka, buty mega ładne, abym je kupiła, ale no nie mam po co w sumie, bo nie robię looka teraz, może innym razem. Jakaś sukieneczka, co to jest? Bo nie widzę. Skolczyk. O, ej, ładny w sumie nawet, ale taki to... Nie wiem, co to za zamysł, no, na taką okazję. Ej, nie, te ubrania mi się nie podobają, wiecie? Rajtuzy jakieś, ale one ładne chociaż są. Ej, no w sumie ciekawe, ładne nawet. Ej, nie, no młoda dziewczęca to imo nie wiem, tamta była ładniejsza. Nie no, no siedem i pół, bo niewiele mi się tu podoba. Ten początek jest nie najgorszy. Ta czapka też może być jeszcze. Ten kolczyk, te buty. No a reszta to takie... No tak, no nie bardzo, no sorry, no. No dobra, to chyba skończyłam zatem, tak? Chyba koniec. No dobra, no to dziękuję serdecznie za oglądanko. Nie wiem, kiedy ten odcinek latuje. Na pewno się widzimy w drugiej części zestawów do grafik. To wszystkiego dobrego, to bye, pa.